Cześć, witam was kanał Kury i Kaczki Ozdobne. A dzisiaj taki luźniutki odcinek. Przyszedłem w sumie zamknąć kury, ale widzę, że cały czas są na polu, więc może spróbujemy je zagonić do kurnika. A, dobra, nie zagonimy ich, bo wszystkie wyszły. No, trochę się jeszcze boją, ale powiem szczerze, że te dwa koguty stały się coraz bardziej śmiałe. Choć dopiero 2 dni nie ma. Nie ma 2 dni dopiero poprzedniego koguta. No ale co, to chyba dobrze. Wejdziemy do kurnika jeszcze coś zobaczyć. Zbierałem już dzisiaj jajka, były 4. A teraz widzę jeszcze 3, czyli dzisiaj 7 jajeczek. Z tego co widzę, szczerze mówiąc, wydaje mi się, że dwie jerseyki już zaczęły nosić. I to bardzo dobrze, ale koguty jeszcze nie czubią, więc myślałem też nad tym, żeby zakupić jaja lęgowe, jeśli tylko trafi mi się pierwsza kwoka. I chyba tak zrobię. Będą to oczywiście jaja lęgowe od Jersey. No i chciałbym z innego źródła niż mam te kury, co nie? Żeby trochę wymieszać w stadzie, więc nie będę od tego pana kupował, od który kupowałem 5 kur i koguta splash. No jeśli macie jakieś fajne źródło do Jersey, no to proszę w komentarzach. No i co? To chyba tyle. Komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie, jak to mówią na YouTubie. Nie, a tak serio to najbardziej liczę na komentarze, bo to lubię odpowiadać. No i co? Dzięki za oglądanie. Cześć.